Porcja chmur, kolejna porcja deszczu, deszczu ze śniegiem, a nawet śniegu, ponieważ kolejny niż wkracza do Polski.
Mhm.
Dość dynamiczny. Początkowo on przyniesie właśnie opady deszczu, deszczu ze śniegiem, ale już pod koniec dnia z północnego zachodu napływać będzie do nas bardzo chłodne powietrze. No i niektórzy powiedzą w końcu, a inni znowu opady śniegu się pojawią. Ten najbliższy weekend znów z ochłodzeniem się zapowiada. No i zabieli nam krajobraz bardzo ładnie.
Czyli kierowcy muszą powiedzieć znowu ostrzeżenie i mieć to gdzieś w tyle głowy, bo jeżeli roztopy i za chwilę będzie chłodniej, zresztą teraz o poranku w wielu miejscach jest ślisko, także prosimy na siebie uważać.
Tak, dla kierowców niestety. Dokładnie. Dokładnie, a będzie gorzej, jeżeli chodzi o sytuację na drogach. Pod kątem oczywiście krajobrazu będzie lepiej zdecydowanie, bo zimą zdecydowanie wolimy ten zimowy krajobraz niż jesienny, z którym się zmagamy.
Mhm. Jak jest zima, to ma być zimno.
Dokładnie tak. Jak na razie na taką srogą zimę nie ma szans, jedynie na południu, jeżeli chodzi o zimę po prostu i korzystanie z tej pory roku, jak najbardziej na plus. W tym momencie też pada śnieg, ale niestety długo nie będą to opady śniegu, już niedługo będą się one przeradzać powoli w opady deszczu ze śniegiem, a także samego deszczu. W tym momencie na ziemi lubuskiej, a także w Poznaniu pruszy, ale już we Wrocławiu, gdzie temperatura wyższa, bo na poziomie dwóch stopni występują opady samego deszczu. Z kolei na krańcach wschodnich ten dzień zacznie się bardzo miło, bo słonecznie. Dużo słońca w Białymstoku, w Suwałkach, niewielkie przejaśnienia w Warszawie, w Lublinie czy w Kielcach. Temperatura za wyjątkiem tych lekkich przymrozków na ziemi lubuskiej, gdzie w tym momencie pada śnieg, na poziomie około minus jednego stopnia również na Podlasiu, około zera w Krakowie i dwóch stopni w Katowicach. Po południu bardzo ciekawa sytuacja będzie miała miejsce, ponieważ jesteśmy w zasięgu układu niskiego ciśnienia i to jest bardzo aktywny niż. Początkowo z południowego zachodu front atmosferyczny będzie nam przynosił bardzo ciepłe powietrze, stąd też temperatura we Wrocławiu dzisiaj na, poziomu, na poziomie blisko dziesięciu stopni, ale z północnego zachodu z kolei napływają do nas chłodniejsze masy powietrza pochodzenia skandynawskiego i na przykład już w Szczecinie temperatura w najcieplejszym momencie dnia wyniesie jeden stopień. I też opady, które dziś pojawią się, a będzie ich sporo, jak widać, będą miały bardzo zróżnicowany charakter. Na południu, gdzie ta temperatura będzie całkiem wysoka, będą to oczywiście opady samego deszczu. W centrum na Mazowszu też deszcz popada, a z kolei Polska północna, tutaj już opady mieszane deszczu ze śniegiem, które pod koniec dnia, kiedy ta temperatura będzie jeszcze spadać, będą się przeradzać w opady samego śniegu. Także uważajmy dzisiaj na drogach, będzie się e, działo. Zobaczmy w takim razie, co przyniosą kolejne dni. Już jutro zachmurzenie wzrośnie do całkowitego na przeważającym obszarze za wyjątkiem południa, gdzie, gdzie możemy liczyć na niewielkie przejaśnienia.
Jak widać, będą to opady, które wystąpią mokrego śniegu i tylko na południu, gdzie będzie najcieplej, będzie to sam deszcz. Warto zwrócić uwagę też na zmieniające się ciśnienie. Teraz, jak wspomniałam, jesteśmy w zasięgu niżu i jutro też w zasięgu tego niżu będziemy. Dlatego też ciśnienie poniżej tysiąca hektopaskali może na nas źle wpływać. W sobotę lekko w górę ciśnienie, aura bardzo podobne, czyli nadal pochmurno, ale już wystąpią głównie opady samego śniegu i tylko gdzie temperatura będzie w tych miejscach lekko na plusie, czyli nad morzem oraz w górach, opady mieszane albo samego deszczu. Jeżeli chodzi o niedzielę, skok ciśnienia do tysiąca siedemnastu hektopaskali, ponieważ powoli będziemy wchodzić w zasięg układu wysokiego ciśnienia. Aura nam się zmieni. Nad morzem początkowo będzie słonecznie, niemalże bezchmurnie. W innych miejscach nadal nieco więcej chmur i lekko popruszy śnieg, deszcz ze śniegiem. W poniedziałek natomiast już cała Polska w zasięgu wyżu. Będzie słonecznie, będzie pogodnie i będzie mroźno. Minus cztery na Podlasiu, minus jeden w centrum i w, i w pozostałych regionach Polski i ciśnienie tysiąc trzydzieści hektopaskali. Osoby wrażliwe na takie zmiany ciśnienia, no tutaj czekają nas bardzo trudne dni. We wtorek ciśnienie nieco spadnie do tysiąca dziewiętnastu hektopaskali, nadal będzie słonecznie, pogodnie w wielu miejscach i tylko na Podlasiu lekka zmiana pogody może trochę przelotnie popadać. No i też temperatura nam nieco wzrośnie. Tak to się prezentuje. Dziękuję. Polecam oglądać też kolejne serwisy pogodowe. Więcej będzie informacji. Do zobaczenia.
Dziękujemy i do zobaczenia. Czekamy zatem na słońce. Dzisiaj.